No to jest, to jest bardzo walka, na którą na pewno mm, czeka wielu nie tylko w Polsce, ale i w Europie, dlatego że są okoliczności mm, bardzo dobrego mentalnego przygotowania Mariusza Wacha, zatrudniony psycholog. Ten zespół wygląda bardzo imponująco i bardzo dobrze. I tak powinno być w profesjonalnym boksie, że zawodnik skupiony jest tylko i wyłącznie na treningu, a nie na innych jakichś tam organizacyjnych sprawach, poza oczywiście konferencjami prasowymi i, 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 i powiedzmy oficjalnymi treningami media trening. Natomiast Kliczko ma, trochę, ma w tej chwili zupełnie inne przygotowania, ponieważ jak wiemy, Emanuel Steward choruje. Jest to taki mentor do tej pory był tego zawodnika. Natomiast generalnie mam nadzieję, że jeśli chodzi, żeby utrzymać atrakcyjność tego pojedynku i nie, nie tworzyć jakichś spekulacji, że Kliczko będzie też dobrze przygotowany, bo to gwarantuje dobry pojedynek z jednej i drugiej strony. James Bashir, którego bardzo dobrze znam, którego proponowałem również wcześniej, jak odchodziłem z Ameryki, wspominałem o, jako jednym z trenerów dla Tomasza Adamka. To jest trener, którego ja bardzo tak dostrzegam, jeśli chodzi o prowadzenie takiego zawodników w takim miksie amerykańsko-europejskim. On bardzo szybko się dostosowuje do, do różnych styli, różnych technik i potrafi dołożyć coś, natomiast nie, nie, nie jest rewolucjonistą w procesie treningowym. Bardzo mnie ten trener, po prostu widziałem jego pracę również w Detroit parę lat temu, a więc to jest bardzo dobry trener. Jeśli on będzie przygotowywał Kliczko, myślę, że, że, że Kliczko będzie tak samo przygotowany jak z Emanuelem Stewardem, życząc Stewardowi wielkiego zdrowia i powrotu do pracy. Może mieć, może mieć, tego nie można wykluczyć, to jest, to jest to kwestia odporności Władimira, który nigdy, nigdy nie był jakimś tuzem psychologicznym i, i człowiekiem bardzo odpornym na, na różne okoliczności. On dojrzał przy Stewardzie, dojrzał emocjonalnie, dojrzał, dojrzał wewnętrznie, dojrzał jako bokser. Przecież Stewart w nim wielkiej techniki nie zmienił, bo to był zawodnik wychowany na starej radzieckiej szkole, oczywiście w kraju postkomunistycznym, jakim jest dzisiaj Ukraina. Także, że to, te elementy trzeba brać pod uwagę. Natomiast czy on se da z tym radę, trudno mi odpowiedzieć. To znaczy generalnie można mówić, że, że on się uspokoił jakby w pewnych, w pewnych swoich zachowaniach. Na pewno rozgrywa ze względu na warunki fizyczne, operuje ciosami prostymi, prawda? A, a więc takim swobodnym sposobem poruszania się też. Ta praca nóg została, została mocno udokumentowana. Przede wszystkim Stewart, jeśli chodzi o Władimira, dał mu, dał mu, jakby to powiedzieć, umiejętność płynnego zadawania ciosów, elastyczności w ruchach, a więc to było dosyć potrzebne, bo obydwaj na początku, jak pamiętamy, troszeczkę się tak sztywniej prezentowali, szczególnie Witali. Władimir przeszedł trochę inną drogę, nie miał tego podłoża kickboxingu, zmiany techniki, był przecież doskonałym amatorem. Natomiast wydaje mi się, że Stewart wykrzesał z, z Władimira to, co było, co, te rezerwy, które w nim, w nim tkwiły. Natomiast próbował kopiować, więc ja mówię, czasami niektórzy zawodnicy próbują, próbują, próbują kopiować mistrzów, tak jak zrobił Ustinow w ostatniej walce z, z, z Pulewem, te lewe z dołu takie długie, jak, jak zadaje Witalij Kliczko, natomiast Witalij Kliczko przy tym wszystkim ma doskonałą pracę nóg, prawda, mimo że, że to nie jest ta jeszcze taka płynna, ale on potrafi odejść od zawodnika, przejść side to side na boki i tak dalej. Ustinow zatem zapomniał, zachowywał się jak wielki dąb w rezerwacie, stał w miejscu, w związku z tym tylko trzeba było tabliczkę jeszcze do niego przypiąć jako okaz i, i to go, to go zgubiło, zbyt statyczne boksowanie. Myślę, że szkoda mi Ustinowa, bo liczyłem, że to poza Klyczkami, gdyby nie był w obozie Kliczki, bo to stworzyło taki klosz emocjonalny i treningowy dla niego, to był na pewno, biorąc pod uwagę jego warunki fizyczne, prospekt. Prospekt. Dziś już tym prospektem dla mnie nie jest. Widać, że się zatrzymał gdzieś, zdecydowanie gdzieś uwierzono, że on tylko dlatego, że waży sto czterdzieści kilo, będzie doskonały. Znaczy, trening w Polsce nie można porównać do treningu ze Stanach Zjednoczonych, bo my w Polsce ciągle, ciągle mamy niedosyt wielu rzeczy organizacyjnych, finansowych, brakuje pieniędzy na sparring partnerów i w tamtym okresie, kiedy Wach trenował z nami, były podobne. Jeden sponsor zaistniał, za chwilę się wycofywał, następny przyszedł, jeszcze nie zaczął działać, a również się wycofał. To są takie trochę e, e, smutne, ale realia polskiego boksu zawodowego i nie tylko, amatorskiego również. Dlatego w Stanach ma stabilizację. Mentalnie też jest zupełnie innym zawodnikiem, ma lepszych sparring partnerów, a nie ma nic lepszego dla budowania, bo ja, ja powiem uczciwie, ja szanuję zawód psychologa. Ja absolutnie nie neguję tego. Psycholog jest potrzebny dla każdego, może i dla mnie nawet również by się przydał czasami. Natomiast jest kwestia taka, że wydaje mi się, że najlepsza psychologia to tak, bardzo dobry trening, a ludzie wokół tacy, którzy na co dzień albo poklepią, albo, przepraszam, kopną w tyłek, żeby się, żeby się ruszyć do treningu i przede wszystkim sparring partnerzy, a więc to jest ten element. Jeśli się dobrze trenuje, ma się dobrych sparring partnerów, zaczyna przychodzić wiara w siebie, w to, że jestem dobry, pokonałem tego. Na sparingach się też buduje tą mentalną stronę zawodnika i to się stało z Wachem. Mariusz Wach e, e, dzięki Mariuszowi Kołodziejowi przeszedł e, reanimację, zupełnie reinkarnację, jeśli chodzi o, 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 o sposób myślenia. Widzę, on się, on się porusza, on jest ciągle zadowolony e, z treningu, z życia. To jest bardzo istotne i to jest potrzebne mu przed tą walką. Ja uważam, że absolutnie bym go nie stawiał na straconej pozycji. Ma duże szanse nawiązania bardzo dobrej walki. Ja nie mówię o tym, czy wygra, czy przegra, bo to jest odrębna sprawa. To jest boks, to są sędziowie, to są okoliczności, dyspozycja na określony dzień. Natomiast uważam, że jeśli e, pokaże się z bardzo dobrej strony, to na pewno jest to, jest, szybko dostałby następne szanse. Ta walka zelektryzuje naprawdę wielu, nie tylko kibiców patrzących na boks. Co powinien boksować? Popularnie się mówi boksować, no natomiast co powinien? No co będzie kluczem? Kluczem, trudno mi powiedzieć, jaką taktykę, no znamy mniej więcej scenariusz walki Władimira Kliczko. Na pewno Mariusz Wach dysponuje bardzo mocnym prawym, prawą ręką, prawda? Na pewno zmienność akcji, Szybkość podejmowania decyzji. Myślę, że dobra lewa ręka i to nie, nie pojedyncza, taka podwójna binda przekątowym ustawieniem. Nie może stać naprzeciwko Kliczki. Odpowiednio rozłożyć siły, poza tym być, jak to się mówi, wrażliwym na, na to, co się w ringu, w ringu dzieje. Myślę, że to jest też rola kornera, prawda, narożnika, bo ta, w tej walce trzeba będzie, jeśli nie padnie jakiś błyskawiczny, dynamiczny cios w pierwszej fazie walki, trzeba tą taktykę w tej walce trzeba będzie zmieniać, na pewno. Ten scenariusz nie będzie prosty od początku do końca i, i schematyczny, bo to jest, to są zawodnicy. Myślę, że same warunki fizyczne dla Władimira i niektóre elementy techniczne u, u Wacha, jeśli Mariusz zdecyduje się na wykorzystanie je w odpowiednich momentach, będą dużym zagrożeniem również dla Władimira Kliczki. Trudno powiedzieć, to, to, to jest waga ciężka. Waga ciężka, e, ja już widziałem różne pojedynki. Ostatnio e, pracuję jako komentator dla stacji Polsat i widziałem e, momenty, kiedy sędzia powinien liczyć, nie liczy, albo liczył za szybko, albo za wolno. Także tu trudno spekulować, to wszystko może się zmienić. Na pewno e, dla publiczności, dla atrakcyjności boksu byłoby dobrze, gdyby ta walka potrwała na bardzo dobrym poziomie technicznym i była dwanaście rund, bo bez skady czy zdrowia, uszczerbku zdrowia dla jednego czy drugiego, bo, bo mają rodziny.